Dobry wieczór. Witam, witam na medytacji odwróconego myślenia. Polega na świadomej obserwacji przepływu myśli bez próby ich zatrzymywania lub zmieniania. Zamiast walczyć z umysłem, akceptujesz jego naturalny chaos, co pomaga zrozumieć swoje nawyki myślowe i emocjonalne. Co daje ta medytacja? Zwiększenie świadomości, uwalnianie napięcia związanego z przymusem kontrolowania myśli, pogłębienie zrozumienia natury własnego umysłu, rozwijanie zdolności obserwacji bez osądzania. Wybierz spokojne, wygodne miejsce, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Usiądź na poduszce, krześle lub połóż się w komfortowej pozycji. Upewnij się, że otoczenie jest ciche lub ma neutralne dźwięki. Zamknij oczy lub pozostaw je delikatnie otwarte, skupiając wzrok na neutralnym punkcie. Zrelaksuj ciało. Rozluźnij mięśnie twarzy, ramiona i brzuch. Zaczynamy. Zacznij od kilku głębokich oddechów. Wdech przez nos, wydech przez usta. Zrób to dwa, trzy razy. Teraz przenieś uwagę na swoje myśli. Zamiast je zatrzymywać, obserwuj, jakie myśli pojawiają się w twoim umyśle. Jeśli zauważysz, że pojawiają się obawy, plany lub wspomnienia, pozwól im być. Nie zmieniaj ich, ani nie odpychaj.
Możesz pogłębić praktykę, zadając sobie cicho pytania. Dlaczego ta myśl się pojawiła? Co to mówi o moich pragnieniach lub obawach? Nie analizuj odpowiedzi, po prostu zauważ reakcję swojego umysłu. Kiedy myśli wywołują emocje, zauważ je i spróbuj określić, gdzie w ciele są odczuwalne. Na przykład napięcie w klatce piersiowej, ciężkość w brzuchu. Nie próbuj zmieniać tych odczuć. Pozwól im po prostu być. Zauważ, czy pewne myśli powtarzają się lub tworzą schematy. Obserwuj te schematy, jak widz oglądający film. Nie angażuj się w nie emocjonalnie. Po kilku minutach świadomej obserwacji skieruj uwagę na oddech lub dźwięki otoczenia, aby powrócić do chwili obecnej. Jeszcze weź dwa, trzy razy wdech przez nos i wydech przez usta. Teraz stopniowo otwórz oczy i zakończ praktykę.
Ta medytacja powinna trwać od kilku minut nawet do dziesięciu minut dziennie. Stopniowo zwiększaj czas, gdy poczujesz się bardziej komfortowo z przepływem myśli. Zamiast walczyć z myślami, uczysz się je akceptować, co zmniejsza stres. Możesz zauważyć wzorce myślowe, które dominują w Twoim życiu. Obserwacja myśli bez osądu poprawia zdolność koncentracji i bycia obecnym. Pozwalanie myślom swobodnie przepływać sprawia, że nie zalegają one w Twoim umyśle. Dziękuję, że uczestniczyliście dzisiaj w tej medytacji. Jeśli się podobało, to proszę zasubskrybuj, polub naszą telewizję Iskra Życia T V. Proszę piszcie komentarze, jakie byście chcieli usłyszeć kolejne medytacje. No i cóż, zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej. Mówiła Ewelina Benberger. Do usłyszenia.